A jak to jest z tym kanałem sportowym? Bo teraz jest patronem medialnym, a wy chyba mieliście jakiś, jakieś tam tarcia ze Stanowskim, że go miał być jakiś proces, tak? Że jakoś nazwał Fame
Eee, jeżeli chodzi o Krzysztofa Stanowskiego, no to wiadomym faktem jest, że kanał sportowy należy no jakby nie tylko do niego, nie?
patologią i tak dalej?
I w większością po prostu to Krzysztof,
Czy on nie chciał być waszym patronem medialnym, ale go przegłosowali?
tego nie wiem, ale Krzysztof bardzo lubi się z Mateuszem Borkiem, no i pewnie tam po prostu poszła, poszła rozmowa, dogadaliśmy się i patronem medialnym zostali, nie?
Hmm.
Jak to wygląda z perspektywy Krzysztofa Stanowskiego?
Ale dalej macie ten proces, to, to jakoś trwa? Czy jak to wygląda w ogóle? Jest jakiś...
Nie jestem wtajemniczony, ale chyba, chyba już tam przy, zakończyło się.
Dogadali się. Do... Okay.
O. To Krzysztof opiekuje się tematem tej rozprawy. Ja, ja jakby nie, nie jestem, nie jestem wtajemniczony w, w, ten, w ten temacik, nie?